Cześć wszystkim, Patryk Przełaj. Słuchajcie, jest godzina 8:30. Startujemy właśnie w kierunku Wydm Międzyborowskich. O godzinie 10 wystartuje stamtąd najpierw bieg, później po biegu 10:30 wystartuje rajd rowerowy. Postaram się Wam nakręcić jakąś relację z tego, pokazać przebieg tej imprezy. My jako Przełaj jesteśmy współorganizatorem, organizujemy właśnie tam ten rajd rowerowy. Nasza ekipa będzie jechała i przewodniczyła reszcie na trasie 30-kilometrowej, tak więc zapraszam Was wszystkich do oglądania.
No bo w sumie jest 9:00.
Wasz piesek? Jak się bawi?
Bolek.
Bolek. Cześć Bolek. Na początek mam kilka słów o sobie. Powiedz, co tutaj robimy, jaki jest cel tej imprezy.
Cześć, nazywam się Jacek Pawlikowski, jestem z Krakowa, jestem biegaczem, ultramaratończykiem, triatlonistą, przewodnikiem osób niewidomych i mam zaszczyt dzisiaj poprowadzić tutaj bieg dla Kamila. Jest to bieg charytatywny. No niestety Kamil to 16-letni mieszkaniec gminy Jaktorów, który zmaga się z chorobą nowotworową. Okazało się, że w styczniu doznał takiej nowotworowej choroby, która się nazywa chłoniak Burkitta. Jest to nowotwór złośliwy trzeciego stopnia, więc no, sytuacja jest poważna. Obecnie jest w trakcie chemii i są bardzo dobre rokowania, stąd między innymi nasza też akcja, żeby wspomóc rodziców, rodzinę Kamila. No jest to bardzo potrzebne, wiemy, że leczenie w Polsce jest bardzo drogie, wszelkiego rodzaju środki, lekarstwa potrzebne do tego pochłaniają mnóstwo pieniędzy, więc myślę, że ten bieg w pewien sposób pomoże i zasili rodzinę i przełoży się to na leczenie Kamila.
Okej, a powiedz mi, dużo osób przewidujecie dzisiaj podczas tego biegu?
Słuchaj, no jestem pod wielkim wrażeniem, no wręcz nie dowierzałem, jak Natalia mi zakomunikowała, że będzie biegło 100 osób. Naprawdę akcja jest bardzo krótko, Bardzo mało nagłośniona. Udało się nam zebrać 100 osób, więc to naprawdę w przeciągu to jest do 2 tygodni od pomysłu do realizacji, więc to jest naprawdę no, duży, duży wyczyn.
Mega.
Jesteśmy bardzo zadowoleni. No i oczywiście trasa jest tutaj bardzo, bardzo fajna, bardzo wymagająca, ale myślę, że biegacze będą bardzo zadowoleni również.
Bo chyba jest tak, że to jest też może być jako część rekreacyjna po prostu, czyli ci, co się chcą ścigać, będą się ścigali, ci, co chcą po prostu przebiec te 5 km albo nawet przespacerować, też mogą, nie? A czy ta część biegowa dzisiaj to jest tylko to, czy będzie jeszcze coś innego, czyli coś dla fanów dwóch kółek?
Oczywiście tak. Część biegowa, za którą ja odpowiadam, będzie to bieg około 5 km. Nie jest to dokładnie, ale około 5 km.
Mhm.
Tak jak wspomniałeś, tu głównie chodzi o akcję charytatywną i to jest nasz priorytetem, to jest najważniejsza rzecz. Natomiast przy okazji oczywiście jest to zabawa, ale w zabawie każdej rywalizacja jest ważna.
O, to tak.
Więc oczywiście są tutaj osoby, które znam, z którymi biegałem też, bardzo dobrzy biegacze i ja myślę, że to czoło, które pobiegnie, więc oni będą tam rywalizować.
Mhm.
Natomiast reszta, ja myślę, że to jest głównie sobotnia fajna rekreacja, zabawa i przyjemność.
Rekreacja, tak. Tak, widziałem.
Oczywiście również wiem, że będą rowerzyści, czyli będzie taki maraton rowerowy. Jak widać tutaj już zbierają się rowerzyści, więc myślę, że no będzie fajnie, będzie Nordic Walking, będą też chodzić z kijami, więc no staramy się to, żeby jak największą część tutaj społeczeństwa jaktorowskiego zaangażować w to wydarzenie.
Super. Tak, widzę, że zbiera się już jakaś grupa biegowa z Piastowa, grupa biegowa z Dżakarty, czyli od nas z Jaktorowa.
Tak, tak.
Tutaj też widzimy, przyjechał Paweł, który właśnie organizuje też tą część rowerową. Tak więc co, czekamy na bardzo fajną realizację i będziemy dawać znać, co się dzieje w trakcie, nie?
Jasne, oczywiście, dzięki bardzo, dziękuję, dzięki śliczne.
Dobra, super, dzięki bardzo, dzięki. Kilka słów tylko właśnie, skąd może jesteście?
My jesteśmy z Piastowa, rozbiegane Piastów
Piastowa.
Mhm.
i trafiłyśmy tutaj dzięki koleżance.
Okej.
Na Facebooku zobaczyła, że jest bieg charytatywny.
Charytatywny. A my lubimy w charytatywnych biegach uczestniczyć, wspierać.
I chciałyście się przyłączyć.
Tak.
Tak.
Super. No, ekipa jest, widzę, dosyć spora.
Bo dobro wraca.
No to część naszej ekipy, ale taka, która się...
No bo to jest sobota, część biega na parkranach, więc to tak nie do końca wszyscy mogliśmy tu przyjechać.
Mhm.
Jakie plany na dzisiejszy wyścig? Chcecie się ścigać, czy
Spokojnie. Nie.
Spokojnie, na luzie,
Nie,
rekreacyjnie?
spokojnie,
rekreacyjnie.
Charytatywne biegi to jest rekreacyjnie.
rekreacyjnie.
No ale pewnie jest tak,
Chcemy tylko wspierać.
Wziąć udział. Tak.
że jak się poczuje taką nutkę właśnie wyścigowca, to też się chce przy okazji ścigać, nie?
Pospierać. Nie do końca to jest, nie.
Nie do końca. No
No nie znamy też trasy, trochę po lesie, więc to tak trochę jest trudniej.
tak, ale chyba najważniejszy jest ten cel,
No tak, cel.
A właśnie ten cel nas tutaj w
żeby właśnie przyjść i pomóc, bo jak to jest w haśle tutaj właśnie, bo dobro wraca i to chyba właśnie taki jest główny
wspieranie, tak, jak najbardziej.
No, zaczęliśmy chyba od tego, nie?
cel dzisiejszej imprezy, nie?
Jak to jest?
Tak.
Pomoc ma moc.
Pomoc ma moc.
Pomoc ma
Tak.
Pomoc ma moc.
moc.
Tak.
No właśnie.
Tak, zaczęliśmy od różnych akcji charytatywnych, które wspieramy.
Mhm.
Nie tylko bieganiem, ale uczestnictwem w jakichś różnych fitnessach, nie fitnessach. Też mieliśmy zbiórka.
Czyli po prostu aktywnie.
Tak,
Tak.
Aktywnie, no
aktywnie.
Tak, jak najbardziej.
czyli aktywnie pomagać to chyba taka najlepsza forma, jaka może być, nie?
Dokładnie.
Tak, można dać dużo od siebie.
Dobra, no to co, to życzę powodzenia też i przyjemność.
A przy okazji jest to przyjemność i dla zdrowia.
O właśnie, to jest coś najfajniejszego.
Bo się ruszamy.
Tak.
To powodzenia i w razie czego pewnie na mecie też do was przyjdę.
Dziękujemy. Dzięki. I do zobaczenia. Dobrze, do zobaczenia,
Dobrze.
Dzięki, dzięki.
dzięki.
A jaki tu jest napis ogólnie? Gdy Turzyce biegną, wszystkim miny żedną. Okej.
Turzyce najlepsze.
Ile osób dzisiaj jest ogólnie z Turzyc?
Z Turzyc będzie no, około 10 osób.
10 osób, okej.
Plus zaprzyjaźnieni z Turzycami.
Wiem, że będzie też koło cyklistów z Jaktorowa.
Będzie koło.
Będzie, tak więc widać, że tak.
Bardzo dużo osób się zgłosiło, w ogóle super impreza.
Widać, że jest organizacja fajna.
Tak.
No to życzymy powodzenia i na pewno będziemy się widzieć na trasie.
Dziękujemy bardzo. Turzyce!
Tak jest, Turzyce. <laughs> O, widzimy, że idzie kolejna ekipa biegowa. Zapytamy. Dzień dobry. Czy pan będzie dzisiaj biegał na trasie? A pan będzie biegał dzisiaj?
Chodził.
Chodził? A pani przebiegnie 5 km dzisiaj?
Nie, będę szła z mamą na spacer.
Super, piąteczka. Tak więc życzę wam powodzenia.
Ja bym se pobiegł.
Widzimy się na trasie. Jesteśmy już tutaj właśnie na linii startu. Startujemy dziś za 40 minut, prawda? Widzę, że Towarzystwo Cyklistów w Jaktorowie już się zbiera. Może kilka słów właśnie o waszym towarzystwie. Ile lat już działacie?
Nasze towarzystwo istnieje już 25 lat, tak?
25.
25 lat.
Mhm. No to kawał czasu.
Tak. Liczy nas około teraz 80 osób, właśnie w takim starszym wieku.
Mhm.
I organizujemy różne imprezy czy przedsięwzięcia dla cyklistów.
Mhm.
I nie tylko, dla sympatyków również. Z reguły 2 razy w miesiącu wyjeżdżamy na różne trasy rowerowe, bliższe i dalsze.
Mhm.
Bliższe tutaj po okolicy, dalsze To mamy przyczepę, wozimy sobie rowery, jedziemy jakimś busem i tam też kontynuujemy zwiedzanie innych okolic.
Mhm. Czyli przy okazji może tak, pozwiedzać, społecznie się połączyć z innymi właśnie ludźmi,
Przy okazji, tak, dokładnie,
Ale przede wszystkim rozruszanie społeczności.
sportowo.
rozruszanie społeczności.
Tak, tak, to...
Na każdy wyjazd jest wyznaczony przewodnik, który prowadzi, opowiada o ciekawych miejscach, ludziach.
Mhm.
Także to jest takie naprawdę, wiekowo jesteśmy tak zbliżeni, ale robimy 40-50 kilometrów sobie tak przejazdem.
A ile osób liczy wasze towarzystwo?
80 osób w tej chwili, tak.
80 osób.
Mamy również wycieczki autokarowe i krajowe, i zagraniczne.
Super. A powiedzcie, jak można was odszukać, żeby ktoś, kto będzie właśnie chciał dołączyć?
Mamy stronę internetową
Mhm.
tcj.jaktorow.pl, tcj-jaktorow.pl. To jest nasza strona, tam nasza strona internetowa. Można się z nami spotkać. A jeżeli jest ten mój telefon aktualny, można do mnie zadzwonić, ja już dalej pokieruję.
Pewnie. No to też zrobimy tak, że najwyżej podamy numer telefonu później w filmie, ktoś będzie mógł dołączyć i...
Można, proszę bardzo. Mamy deklarację, należy wziąć deklarację, wypełnić i jest już się pewnym prawnym członkiem naszego towarzystwa.
Super.
Naprawdę warto kultywować taki sposób.
I łączyć się dla takich akcji jak dzisiaj, czyli właśnie pomoc
No to jest
Dzisiaj tak, to jest bardzo fajna akcja, bardzo fajna akcja.
charytatywna.
No jutro będzie na pewno większa grupa i tam się spotkamy zapewne.
To co? No to życzę powodzenia na trasie.
Moje nazwisko Grzegorz Zimiński i Basia
Bardzo nam miło.
Basia Ruszkowska.
Ruszkowska. Basia Ruszkowska też.
Bardzo, bardzo nam miło.
No.
Do zobaczenia na trasie i
Do zobaczenia.
Dziękujemy za zaproszenie.
życzę powodzenia. Wszystkiego dobrego. Ja tak chodzę sobie, tylko nagrywam. A tak z zaskoczenia.
Nie spodziewałem się, że to będzie tyle osób.
No ma być ponad 100. Ponad 100 osób biegnących.
108.
108. Jaki cel na dzisiaj?
Co tam?
Przebiec te 5 km, czy zrobić z 5 kółek?
Przebiec 5 km. <laughs> Przebiec 5 km dzisiaj.
Wiem, że są chłopaki, którzy mówią, że chcą zrobić to w 20 minut.
No to na pewno tak nie zrobię.
Będziesz ich gonił, czy nie?
No na pewno jak się jakiś harpagan trafi, to się pod niego podczepię, ale czy wytrzymam, to...
Spoko.
Biegniemy dla Kamila, to jest 16-letni chłopak z naszej gminy, kochany syn, najlepszy brat, wspaniały, serdeczny kolega, który musi stanąć do bardzo trudnej walki z chłoniakiem Burkitta. Premiowane są 3 pierwsze miejsca plus pierwsza kobieta. Żeby nie było. Pierwsza kobieta ma też nagrodę, ale oczywiście.
Noga gorąc! Parę razy! Dobrze, dobrze. I uwaga, do boczku. I klaskamy.
Oszukują!
Uwaga! YMCA! Nie słyszę! Ekstra! Do przodu noga i do tyłu! Aha. Teraz to już serio głośno, ja już nie mówię i tak! Opa! YMCA! I do przodu! Jeszcze raz! Głośno! YMCA! No, teraz dobrze. YMCA! Dobra, i szeroko, delikatnie. Na otwartych kolanach.
Widzę, że będziesz chyba do kogoś strzelał.
Tak, mamy profesjonalny pistolecik do startu. Także start będzie pełna profeska, moi drodzy.
Zostało chyba 10 minut. Widzimy, że się wszyscy tutaj mega rozgrzewają.
Tak, wszyscy się rozgrzewają. Także będą super przygotowani. To jest ważne odnośnie kontuzji, więc bardzo fajnie.
O właśnie, trzeba. Rozgrzewka najważniejsza, tak więc będzie ogień.
Bardzo. Tak jest. Od ilu? 5! Uwaga! 5! 4!
Trzymamy go.
3! 2! 1! Start!
Dawajcie, dawajcie!
Spoko, nic się nie stało. Dobra, powłączaliście stopery? Dobra.
No i wystartowali.
Dobra.
10:30 start.
Ten.
Szerokości.
Szerokości A. Czas, łap czas. Dobra, możecie sobie. Dobra, tak tu, stop. Łap czas.
Brawo!
Brawo!
Tak.
Brawo!
Okej.
Dobra, czyli
Startujemy. Uwaga!
liczymy od 5. 5, 4, 3, 2, 1, start!
5, 4, 3, 2.
Start! Dobra, brawo! Zejdźcie na bok troszkę.
5 kilometrów w 18 minut. Tak. Jak nastrój po trasie? Powiedzcie, zmęczeni?
Sorry chłopaki, ale mi się opóźnił ten, opóźnił się ten, przepraszam was za tą,
Zmęczeni.
No dobrze, okej.
że ten, ale...
A przecież,
No, ale czasy, kurde, gratulacje chłopaki.
Że ja nie wiedziałem, co gdzie mam biegać.
<laughs> Dobrze, spoko Bartuś, fajnie, gratuluję wam, teraz sobie tu...
Powiedzcie, jak tam właśnie trudność trasy, jak tempo, widzę, że 18 minut, tak?
Trasa dobrze nam znana, tempo na początku dla mnie za szybkie.
Tempo luz, spokojnie, fajnie się biegło.
Synowi się dałem podpuścić, on utrzymał, ja osłabłem i tak się skończyło.
A właśnie,
Tata i syn, Tak, za szybko zacząłem, a umarłem, syn dokończył i dziękuję.
tak? Czyli biegliście praktycznie razem. Czyli
Fajny trening.
Syn pierwszy.
Kto był pierwszy?
Syn.
No to brawo dla was, gratulacje.
Niestety ostatnio to się dosyć często, zawsze się zdarza.
Czyli Uczeń Przerasta mistrza.
no lepszy jest. Przerósł mistrza.
Gratulacje dla was.
Dziękujemy.
Łapcie czas.
Brawo!
Brawo!
Jaki czas?
Pięknie.
22, 23.
Brawo Dareczku. Brawo! Brawo! Jest pierwsza kobieta nasza. A nie mówiłem? No. Brawo! Brawo, łapcie czasy. Masz?
Brawo!
Numerek. Jaki masz numer? A, dobra, spoko. Brawo, brawo! Druga kobieta, no brawo, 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 gratulacje, pięknie. Brawo, brawo, brawo!
Brawo!
Brawo, końcóweczka, brawo, brawo! Brawo, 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 pięknie. Następna kobieta.
Zmęczeni?
Bardzo, ale było bosko.
Ale nie widać w ogóle zmęczenia.
Nie, bo jest kondycja.
Ja nie widzę, a no właśnie, to najważniejsze. A, dziękuję bardzo.
Że my będziemy gdzieś daleko w tyle, wiesz, za wszystkimi.
Tutaj.
O.
Następny.
O! Brawo! Brawo, piąteczka! Piątka. Tak, piątka. Marysia? Jak trasa?
Dobrze.
Dobrze? Zmęczyłaś się trochę?
Tak.
Tak?
Wyprzedziłam mamę, nie wiem gdzie jest.
Ale już daleko byli?
No ale przebiegłaś całą, to szacun.
Całe 5 kilometrów? O kurczę, super, brawo córcia.
Szacun, szacun.
Brawo! Brawo!
Ja bym też tak chciał taką wycieczkę. Cześć! Brawo! Super!
Nie wyspał się? Jak było?
Nie, ale 57,21 czas.
Brawo!
Mniej niż godzina.
Brawo, synuś. Brawo, Michał. Zapytamy dziewczyn, jak trasa.
Hardkorowa, nie Świetna, znaczy
Powiedzcie, jak trasa, może chodźcie na boczek zejdziemy, bo tu będą biec. O.
Bardzo wymagająca trasa.
ogólnie trasa rewelacyjna, świetna, ale wymagająca.
Tak. Wiemy, gdzie jesteśmy z treningami. <laughs>
Okej, czyli tutaj się bardzo podobało, jeżeli
Tak,
Tak,
no
bardzo.
warunki świetne.
Tak, no trzeba poćwiczyć
las.
Tak.
podbiegi.
Troszkę podbiegów, troszkę
Oj, tak,
Tak,
zbiegów, właśnie
były, ale
tak, tak.
okoliczności, czyli las, tak więc.
Ale piękna pogoda dzisiaj.
piękna pogoda, piękne ścieżki, przyroda, ptaszki śpiewały.
Tak, a jak organizacja, jak myślicie?
Organizacja też mega.
Bardzo,
Jak
Bardzo fajnie.
bardzo. I harcerze, i strażacy.
mówicie, że w 7 dni żeście to przygotowali, to naprawdę mega.
Nie było momentu, żebyśmy się zawahały, gdzie biec.
Tak, no na biegach czasami dużych komercyjnych jest problem, nie wiadomo gdzie trasa, a tutaj wszystko
Naprawdę.
Tak.
dobra informacja, no rewelacja.
Super. I widzę też jakiś dyplom.
Jesteśmy zachwycone. Tak, już.
Tak więc
Dyplomy mamy.
Tak, dyplomy są.
gratulacje dla was. Brawo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Idziemy wypatrywać koleżanek.
Brawo! Ile? Godzina i 37 minut? Godzina i 7 minut, przepraszam.
Hej, masz baloniki?
Godzina i 7 minut. Jak trasa?
O, Kamil, dla ciebie nieważny jest wiek, ważne jest to charyzma, masz walczyć.
I 7 minut.
Dla ciebie dzisiaj walczyłem.
Brawo! Drugie miejsce, brawo! Tak. Kto będzie trzeci? Kto będzie trzeci? Nie wpuszczaj ich, bo będzie trzecie miejsce, nie wpuszczaj. Brawo! Brawo! Trzecie, czwarte i piąte miejsce, super! Brawo!
Gratuluję serdecznie. Tutaj jest taki pucharek. Ale głównie dziękujemy za uczestnictwo i jest nam niezmiernie miło, że przyczyniłaś się do tej charytatywnej zbiórki. Takiej.
Brawo!
Teraz bardzo dziękuję.
Brawo.
Druga Marta Tarczyńska z numerem 79.
Proszę bardzo, brawo, przepraszamy. Mamy.
Gdzie jest drugie? Tu czy tu?
Drugie po prawej.
Tu.
Po prawej. Gratuluję, ale przede wszystkim gratuluję otwartego serca i dziękujemy ślicznie za pomoc. Dla ten. Bardzo dziękuję.
Za organizację i że
Dzięki piękne. Dzięki. Słuchajcie, to jest naprawdę młody chłopak, bardzo dobrze zapowiadający się biegowo. No jego czasy zdziwiają, no są zdziwieniem dla wielu biegaczy, że tak powiem. Nawet dla mnie, gdzie no z wieloma się spotkałem, także naprawdę ogromne brawa dla Bartka. Ogromne brawa. Wszystkiego dobrego, dzięki. No jesteś kozak. Jesteś kozak. Tutaj masz na siłownię.
Czyli tata.
Tak. Czekaj, czekaj, co jemu żeńskie. Dawaj ten.
Się wyślizgnę.
To są?
Gdzie się pcha? Gdzie się pcha?
Tak?
Może następnym razem. 2 lata temu ja bym tam stał, nie?
O, 2 lata temu to wiesz. Ja
No słuchajcie, to nie jest zbieg okoliczności, to jest ojciec Bartka. A no, to już tutaj już w genach, no to krwią płynie, także gratulacje, Piotruś, syna, no i drugiego miejsca. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Darek Maruszak. Zapraszamy. 22:33. To jest naprawdę bardzo dobry czas.
Zwłaszcza, że wcześniej zrobił już trasę.
Darkowi pragnę też z tego miejsca podziękować. Darek wytyczał trasę, także wszelkie te potknięcia już to do Darka. Ale naprawdę dziękujemy bardzo. Darek jest bardzo otwartą osobą, którą nam tutaj bardzo pomaga zawsze. Dareczku, gratulacje i bardzo Ci dziękuję. Ślicznie dziękuję, proszę. Dzięki.
Uśmiechamy się. Bardziej? Jeszcze bardziej, no coś ty no.
No pełną gębą.
Dziękuję bardzo.
Tak pomaga, tak pomaga! Jaktorów!
Jeszcze raz!
Tak pomaga, tak pomaga!
Okej, brawo!
Super. Zdjęcia. Zrobione zdjęcia? Słuchajcie, bardzo dziękuję, naprawdę jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję za dobrą zabawę, za duże serce z waszej strony i życzę wam udanej soboty. Dziękuję bardzo.